This is Sparta. Jak zrobić sequel albo prequel dla trzystu? <laughs> Niespodzianka! Wybrnąć udało się nieźle. trzystu bohaterskich Spartan tłucze się właśnie pod Termopilami, a my tymczasem przenosimy się do Aten i obserwujemy, jak z perskim najeźdźcom radzą sobie w tym samym czasie inne greckie miasta państwa. Między innymi w morskiej bitwie pod Artemizjonem. Reżyser wielu spotów reklamowych i jednej komedii romantycznej, Recepty na szczęście, Noah Murro reżyseruje film na podstawie scenariusza twórcy poprzedniej części, Zacka Snydera, który scenariusz opiera znów na graficznej powieści Franka Millera. Ta nazywa się Kserkses. Nie wiem, jak wiernie została przełożona na ekran, ale jeśli bardzo, to powinna chyba nazywać się Artemizja. To ona jest tu najważniejszą postacią i to dla niej wymarsz do kina jest obowiązkowy. Tak, elektroniczna muzyka Junkiego X L jest niezła. Tak, Murro zdał egzamin, trochę kopiując styl Snydera, a trochę idąc w wyznaczonym przez siebie kierunku. Tak, Temistokles jest sympatyczny, choć daleko mu do charyzmy Leonidasa. Tak, efekty specjalne są fantastyczne i oglądanie tego filmu w IMAXie nie może nie dać wam przyjemności. Ale to Eva Green, którą na etapie zwiastunów podejrzewałem o psucie filmu, wraz ze swoją postacią jest tu absolutną gwiazdą. Zła Artemizja to modliszka, przy której marzy się o odgryzieniu głowy. Piękna francuska aktorka sprawia, że krew płynie w żyłach we wszystkich kierunkach naraz, a tutejsza scena seksu jest niepowtarzalna. trzysta. Początek imperium zaspokaja wszystkie najbardziej prymitywne męskie instynkty. Jeśli macie ochotę na ładnie ułożoną choro... Cho, cho, ha, ha, ha. Jeszcze raz. Odtąd. trzysta. Początek imperium zaspokaja wszystkie najbardziej prymitywne męskie instynkty. Jeśli macie ochotę na ładnie ułożoną choreografię siekania się mieczami, to nie mogliście lepiej trafić. Całkiem godna kontynuacja trzystu. A teraz czas na nasz cotygodniowy konkurs. Dla pięciu osób mam ważne do końca lipca elektroniczne bilety na dowolny seans do dowolnego kina Helios. Szczegóły i lista wszystkich kin w opisie tego filmu na YouTubie. Aby wygrać, musicie zasubskrybować na YouTubie To Jest Kino oraz kanał naszego partnera Heliosa. Jeśli oglądacie mnie na YouTubie, szybkie ułatwienie i odpowiedzieć na dwa pytania. Pytanie pierwsze. Z jakiego serialu wzięli się bohaterowie filmu Pan Peabody i Sherman? Podpowiedź na pewno znajdziecie w mojej recenzji. Pytanie drugie. Jeśli powstanie trzecia część trzystu, kogo widzielibyście w głównej roli męskiej? Uzasadnijcie swój pomysł. Odpowiedzi nadsyłajcie do wtorku jedenastego marca na adres to jest kino wideo małpa gmail kropka com, do odpowiedzi dołączając swoją YouTube'ową nazwę użytkownika. Powodzenia i miłego seansu!